Bezsens serial oryginalny.
Czy trójka przyjaciół z dziczy poradzi sobie w naszym świecie? Możliwe, bo w Polsce jak w lesie.
Siema chłopaki, patrzcie co mam.
No, chyba wiosło, nie?
Yy, no, wiosło. Zgadnijcie, gdzie z nim idę.
Kurwa, no nie wiem. Na kręgle.
Na kręgle. Nie mogę.
Chuja te kręgle. Na kajaki się wybieram. Spływ kajakowy. Jedziecie ze mną?
A pytałeś Kasi, myślisz, że cię puści bez problemu?
No, zaraz zadzwonię, spytam się, ale pewnie nie będzie problemu.
Kurwa, zawsze jakiś chuj zadzwoni jak gram. O, misiu, co tam?
Kasiu, bo chłopaki...
Dobra, ty mi tu pierdolisz, a mi A D R spada.
No, kajaki, te sprawy, chcę z nimi sobie pojechać i, i czy nie będzie problemu?
No i co? Znowu wrócisz na pan i będę cię zeskrobywać z chodnika pod blokiem? Nie ma mowy, spierdalaj. No i jeszcze mnie przez ciebie te ruskie kurwa jebały, pierdolone! Dobra, spierdalaj, łachudro, pierdolony.
I co? Że niby się zgodziła.
Jeszcze jak?
No dobra, w sumie to nie jest taki głupi pomysł.
Ekstra! Zawsze chciałem jechać na kajaki. Weźmiemy głośnik i będziemy puszczać szanty.
No dobra, to jutro o szóstej zbiórka. Kurwa, gdzie ten debil już po szóstej jest?
Pewnie zaraz przyjdzie.
Siema, chłopaki.
C- coś ty na siebie założył?
No jak to co? Za pirata się przybrałem, żeby klimat poczuć.
I co, oko sobie tym mieczykiem wydłubałeś?
Nie no, to tylko taka opaska, żebym groźnie wyglądał.
Iść cię pierdolne, wsiadaj, bo nie ma czasu. Kurde, w picie to się zaopatrzyliśmy, a, a o jedzeniu to żaden nie pomyślał.
No, no, ja to bym coś pod tę wódeczkę przegryzł. Ale to w ogóle miał być rum, jak piraci.
Myślałem, Łosiu, że ty nam w gratisie ogarniesz jakąś pizzę.
Co ty, szefu nie chciał mi dać nawet tego dnia wolnego na te kajaki. Musiałem łopla umyć.
Ten twój szef to niezły chuj.
Nie no, nie jest taki zły. Ostatnio nawet dał mi służbowy skuterek. Oczywiście było trzeba na to zapracować. Musiałem rozwieźć pizzę do klientów, którzy czekali na swojego Łosia z pizzerii! Łosia, co w pogardzie mając tnące szpony mrozu i słońce pustyni, dnie i noce gnał!
Kurwa, nie posiony, maj! Ej, ja poś kurwa, kurwa, ziorka siada, on tu jeździ, no ja.
Aż dotarł, gdzie dotrzeć miał, albowiem był najszybszy i najgłupszy w całej pizzerii. A jego dostawa i tylko jego mogła dotrzeć do klienta na czas. No może czasem godzinka późnienia, ale to tam chuj.
Książę ze bajki?
Łosiu z pizzerii. Proszę bardzo, pańskie zamówienie.
Zaraz, a w tym zestawie z pudełkiem nie powinna być jakaś pizza?
O cholera, rzeczywiście, bo jest taki zapier... że nie ma czasu pakować. Ale na czas przywiezłem.
Jebać Bydgoszcz.
Szefie, udało się, rozwiozłem wszystkie na czas. I co, dostanę teraz ten swój obiecany służbowy skuterek? Bo ten mój to już ledwo sipie.
No, panie Łosieczku, dobra robota. Oczywiście, oczywiście, tak jak obiecałem. No, i elegancko. Prywatny, służbowy, firmowy, skuterek, kurwa.
Zajebiście!
Ale to jeszcze ten. Dzisiejsze napiwki musisz oddać. To wiesz, grafika trzeba było płacić, wydrukować. To nie są tanie rzeczy.
Misiu, bo ty budowlaniec fachowiec jesteś, weź urwij patyk, wędkę wyczarujesz i sobie połowimy.
Dobra, dobra, daj mi chwilę, ja tu zaraz coś zmajstruję.
O kurwa, pająk. A, kurwa, gryzie jebany. Już ty kurwa, jak ci zaraz zajebie.
Strzał! Strzał! Nie ma co po tobie zbierać!
O ty chuju pająku, wysynu pająku.
Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem, to staje się złotem. Midas.
Brawo, kurwa! No to płyniemy! Ahoj, przygodo! Co jest?
Nie no, misiu, tak to za sku... syna nie popłyniemy. Trzeba się zamienić miejscami.
Kukucia też przykryje się falami, jak to był ocalny bryg.
Co do kur... Żegnajcie nam dziś hiszpańskie dziewczęta.
I co, misiu? Złowiłeś coś?
Zrobiłem se chuja z wędki.
Ty, zobacz na ten kajak pod nami.
To nie kajak, to ci się psiocha w rzece odbija.
Rzeczywiście, ha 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 ha.
O, zobacz, klienci płyną, może się co zarobi. Dokąd płyniecie, dzielni marynarze?
No, tak se płyniemy.
O cholera, dobra, ja spidalam, mój plan B do mnie napisał, nie muszę być już dziwką.
Co jest? Czemu wyskoczyła?
Dobra, Łosiu, nie przejmuj się, to zwykła kajakara była.
O, a ja myślałem, że jakaś marynarka.
Kto?
Na statku to są tylko marynarze, Łosiu.
Wła- właśnie, marynarkę to se w szafie możesz powiesić, kurwa debilu. Mm, no to co, napiją się panowie wódeczki?
A zimna?
O, zimna, zimna.
A gęsta?
Oj, gęsta, gęsta.
Ojej, ale prawdziwi marynarze, tak jak już mówiłem, piją rum.
Iś, y, rum to pije y, cajs.
Cajs? Jaki cajs? Co?
Chujów sto. Pijesz kurwa czy nie?
No dobra.
O Panie, to Ty na mnie, to Ty na mnie spojrzałeś. Twoje usta dziś wyrzekły, dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
Zdeszczenie spokojne otuliły sad.
A my na tej wojnie ładnych parę lat do domu wrócimy. Piesu na...
Nie wiem.
Co jest, misiu? Co jest, misiu, co jest? Co jest, misiu, z tym płakaniem? Twardym trzeba być, a nie miętkim.
Ej, chłopaki, a ile ten spływ właściwie miał trwać? Nie mieliśmy już wysiadać?
Wysiadać? My to musimy wypalać stąd jak najszybciej. P- patrzcie na to!
Dobra, słuchajcie! W takich sytuacjach nie możemy panikować. Musimy zachować zimną krew. O cię chuj, wszyscy zginiemy!
Kurwa debilu.
Dobra, dobra, spokojnie, to trzeba usiąść, pomyśleć.
Przecież kurwa siedzimy, tyle że w przepaść zapalamy i czasu nie ma.
Rysiu, no wymyśl coś, bo zaraz się potopimy, no.
Wiem, wiem, zarzućmy kotwicę.
Z, z, skąd ja ci tu teraz kotwicę wezmę?
Mamy łosia, on ma rog... Yy, poroża.
O kurwa, masz rację.
Co jest?
Misiu, kurwa, co ty żeś zrobił? Nie przypiąłeś go niczym.
Jasny chuj. Faktycznie. Łosiu! Łapaj to!
Brawo, misiu, udało się. O kurwa.
Cześć fani, chciałam wam powiedzieć, bo pytacie mnie, w, pytacie mnie w komentarzach. Tak, w tym roku byłam dwa tygodnie temu nad Stegną, kilka dni nad Stegną, nad Morzem Bałtyckim byłam, opalałam się.
Co?
Byłam nad Stegną.
Oj, za to to będzie mandacik za spowodowanie zagrożenia w ruchu. Lądowym?
Wodnym.
Dobra, kurwa, pisz tam w powietrznym, bo zlatywane z wodospadu było. Komendant będzie zadowolony, że taki akuratny mandacik wystawiony będzie.
Ale za ile mi to wypisać?
No jak za ile? Tak jak pan komendant powiedział.
A jak pan komendant powiedział?
No tak jak pan komendant powiedział, najwięcej ile się da.
Kurwa mać, mogliśmy iść na te kręgle.
Wła- właśnie.
I co? Taka będzie puenta? Tak długo oczekiwanego odcinka?
Tak.